Od początku lipca białostocki oddział ZUS wypłacił rentę wdowią dla 16 800 mieszkańców regionu. Po zrealizowaniu wszystkich terminowych wypłat należnych w tym miesiącu wdowy i wdowcy otrzymali z ZUS-u z tego tytułu niemal 5 milionów 900 tysięcy złotych dodatkowych świadczeń. Codziennie do Zakładu Ubezpieczeń Społecznych wpływają wnioski o przyznanie i wypłatę świadczenia połączonego z rentą rodzinną. W całym kraju zainteresowani każdego dnia składają około 3,5 tysiąca formularzy ERWD, w regionie około 80. We wszystkich placówkach ZUS-u zarejestrowano już 1 470 000 dokumentów wnoszących o przyznanie tzw. renty wdowiej. Tylko w województwie podlaskim seniorzy złożyli niemal 26 200 wniosków. Od 1 lipca ZUS przekazuje pieniądze na rachunki bankowe i realizuje przekazy pocztowe dla uprawnionych w całym kraju. Po zrealizowaniu 25 terminu płatności świadczenia w zbiegu z rentą rodzinną wypłacono na łączną sumę 2 miliardów 406 milionów 100 tysięcy złotych, z czego kwota świadczeń przekazanych w 15% to 253 miliony 100 tysięcy złotych. W lipcu podwyższoną wypłatę w związku z przyznaniem renty wdowiej otrzymało blisko 715 400 osób. W regionie świadczenia trafiły do 16 800 uprawnionych na łączną kwotę 56 milionów złotych, z czego 15% dodatkowego świadczenia to 5 milionów 900 tysięcy złotych. W 62% przypadków klienci wskazali, że ZUS wypłaca im całą rentę rodzinną przysługującą po zmarłym współmałżonku oraz 15% innego własnego świadczenia, głównie emerytury. Z wyliczeń zakładu wynika, że dzięki zbiegowi świadczeń klienci zyskują średnio 355 zł 58 groszy brutto. Wdowy i wdowcy, którzy do tej pory nie złożyli wniosku, muszą pamiętać, by nie stracić żadnej wypłaty, muszą dostarczyć lub wysłać wypełniony druk o ustalenie zbiegu świadczeń z rentą rodzinną do końca lipca bieżącego roku. Jeżeli natomiast dokument ZUS otrzyma w następnych miesiącach, to renta wdowia będzie przysługiwać od miesiąca, w którym wpłynie wniosek, ale już bez wyrównania za lipiec. W przypadku zbiegu świadczenia z rentą rodzinną, w którego skład wchodzi świadczenie wypłacane przez inny organ emerytalno-rentowy, ZUS rozpocznie wypłaty po zakończeniu postępowania z tą instytucją. Po ustaleniu zbiegu zakład zmieni termin płatności na szósty dzień każdego miesiąca, jeśli świadczenia te były wypłacane dotychczas w innym terminie. Od wydanych przez ZUS decyzji w sprawie renty wdowiej można odwołać się do sądu okręgowego właściwego ze względu na miejsce zamieszkania, Sądu Pracy i Ubezpieczeń Społecznych. Odwołanie można złożyć za pośrednictwem ZUS-u w ciągu miesiąca od dnia doręczenia decyzji.